Zadanie czwarte. Liczba k jest sumą liczb trzysta dwadzieścia trzy i sto sześćdziesiąt. I mamy odpowiedzieć, czy liczba k jest podzielna przez trzy. Na początek policzmy jej sumę. To będzie czterysta osiemdziesiąt trzy. I teraz jak w łatwy sposób sprawdzić, bez dzielenia jej, czy będzie ona podzielna przez trzy? Wystarczy skorzystać z cechy podzielności liczb. W przypadku trójki będzie to, że suma jej cyfr w liczbie będzie podzielna przez trzy. Czyli musimy cztery plus osiem plus trzy. To będzie piętnaście. A piętnaście jest podzielne na trzy. Czyli liczba ta będzie podzielna na trzy, ponieważ suma cyfr trzy, osiem i cztery jest podzielna przez trzy.